Dzisiaj jestem na łowisku Skrzynczyna. Zaobserwowałem właśnie tutaj bardzo dużo karasi. Uprzedzam, że to nie jest filmik z wypłaty, może widać. Jak nie widać, to pewnie trochę widać wodę, jak się rusza. Ten filmik nie będzie dzisiaj z wyprawy. Będzie 24 kwietnia. Wtedy będę miał zawody wędkarskie na zalewie w Kamionce. Spławikowe. Postaram się jak największą ilość nagrać. Zrobię zbliżenie. Może widać, jak nie no to piszcie. To dobra, nara, ja spadam. Dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie.